W czasie zastanawiałem, co ja robię w tym filmie dokumentalnym. Nie mogłem tego zrozumieć, ponieważ się zupełnie do tego nie nadaję. Bo mam taki świat, w którym się wychowałem, dosyć magiczny i dziwiłem się cały czas, dlaczego mnie ciągnie w magię, w jakąś kino, nie wiem, horror, fantasy, jakieś niezwykłe klimaty. A zostałem w tym szaro-burym dokumencie. No, tak próbowałem sobie na to pytanie odpowiedzieć i myślę, że to przez ludzi chyba. Po prostu ta ciekawość. Poza tym, jak wydawało mi się, że tam w naszym wnętrzu jest coś takiego niezwykłego, no jakiś, właśnie to jest ta tajemnica. Jest tam ta tajemnica, która ciągle mówi o tym, że jesteśmy no, czymś niezwykłym. I myślę, że dlatego tak długo
Stay safe. And you, comrade.
siedziałem w tym dokumencie. No. Teraz, ponieważ to bardzo było absorbujące i bardzo jakby dużo energii odpływało zawsze przy każdym filmie. I naraz w pewnym momencie ten akumulator się troszkę rozładował. No i myślę, że potrzebuję nowego źródła zasilania. No i ruszyć w nową drogę po prostu. W tej chwili nie mam żadnego marzenia filmowego. Sam jestem ciekaw, czy te filmy mnie zmieniły. Bo gdybym na przykład mógł zobaczyć siebie, jakby siebie, który w ogóle nie poszedł drogą filmową, jakim bym był, prawda? No nie wiem, byłbym pilotem, jakim bym był. Bym może poszedł w tym kierunku. No na pewno jestem bogatszy dużo. Jednak przeżyłem z moimi bohaterami i filmami no, rzeczy, które nie chciałbym przeżywać. Tak, być w nich. Ale też chciałbym się podzielić czymś, co jest bogactwem. Nie, co jest czymś, co jest, co daje nam dużo odwagi, sił, mądrości.
Thanks for everything.
Pleasure.
Myślę, że to była super niezwykła droga. Ta dokumentalna droga. No. Nie? Tak? Nie? Tak?
He listened to me.
Tak. Czekają na pewno nas niezwykłe lata.
He didn't judge me or try to analyze me.
I możemy już w tej chwili ten świat, cyberświat, cyberprzestrzeń, cyberarmię,
He just listened.
to wchodzimy
And then he flew over to Mom.
w jakąś rzeczywistość wirtualną, która się stanie tak mocna, silna, że to może zdominować nasze życie. Będzie można przeżyć na pewno, to życie stanie się strasznie intensywne, ale też może być dla wielu dosyć problemem z powrotem w real i mogą się stać zakładnikami tam też jakiegoś rodzaju, albo też się rozwinąć, spełnić swoje marzenia. Nie wiem. Ten film sygnalizuje, że może to pójść w jasną stronę i może pójść w ciemną stronę. To wszystko to się rozwiąże w ciągu najbliższych lat. Ale teraz w ogóle się dzieją, jakieś jest dopiero jakieś takie przesilenie, to znaczy wydaje mi się, że dokument przeżywa, no idzie, jakby dopiero przed nim, ja mam nadzieję, że coś się obudzi w tej chwili, że się ten dokument obudzi. Będzie bardziej odważny, śmiały, będzie taki bardzo osobisty. No, tak to bym chciał, bo czasami mam wątpliwości, czy to ta łatwość robienia filmów dokumentalnych nie jest przeszkodą w osiąganiu jakichś wyżyn. Nie wiem, no zobaczymy. W momencie to możemy się zastanowić. Młodzi nie zarobią tu żadnej kasy. To można robić tylko z wielkiego wewnętrznej potrzeby filmy. Jeżeli są na to zdecydowani, to zapraszam. Okej?